Proszę Państwa, za miesiąc Halloween pomyślałam sobie, że przebiorę się za książkę, bo ludzie najbardziej boją się kultury. Ale dzisiaj chyba jesteście świadectwem tego, że jednak można się zgromadzić w jednym miejscu w Teatrze Gdańskiej i można spędzić ze sobą jesienny wieczór, taki przedjesienny wieczór zupełnie inaczej. Za chwilę jednoaktowa, premierowa sztuka, o której dwa słowa, dosłownie dwa, tak Marku? E, poproszę, żeby powiedział doktor filozofii Marek Żmiejewski. Marku, proszę.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Ja mam tą przewagę nad Państwem, że przeczytałem, znam tekst tej sztuki. Wprawdzie dostałem przedwczoraj w nocy i, i, tak, i mam parę słów.
A jesteś nocny, Marek, prawda?
Jestem nocny Marek i wykorzystywałem te dwie noce bardzo intensywnie na życie towarzyskie i artystyczne, ale o sztuce samej. Ten tekst mi się bardzo spodobał i próbuję, mam nadzieję, że Państwo zgodzą po obejrzeniu tej sztuki, ale spróbuję powiedzieć, dlaczego mi się spodobał. I to do pomocy biorę mego nauczyciela, uważam i będę go cy- prawie cytować, najmądrzejszego człowieka, jakiego ludzkość miała, czyli Arystotelesa. I Arystoteles powiedział, że tekst literacki, czy artystyczny, czy w ogóle sztuka, tym się różni od innych przekazów, informacji, że jest, ma trzy właściwości. Jest symboliczna, alegoryczna i metaforyczna. I to można powiedzieć, zastosować teraz w skrócie do tekstu, który przeczytałem, że on jest i alegoryczny, i symboliczny, i metaforyczny. I najważniejsze jest to symboliczne. Co to znaczy? Symbolein, nie? To po, greckie słowo. Sym znaczy coś z, znaczy coś, co z, do czegoś na, zawsze należy, a bolein Chodzić. To, co zawsze z czymś przychodzi, dochodzi do czegoś. I takim symbolem był list kiedyś. To Arystoteles daje przykład, że ludzie spotykali się, zawierali jakąś umowę, a kiedyś to była umowa na całe życie, na całe pokolenia, spisywali to i przedzierali, przedzierali ten list na połowę. Jeden brał jedną część i odjeżdżał gdzieś w świat, i a drugi zostawał tu na miejscu i ktoś, kto się pojawiał z tym listem po latach czy po, po dziesięcioleciach i te obie części pasowały do siebie, to wtedy y, one miały treść. Wtedy y, całość wychodziła. O co tam chodziło? Bo tak przerwany na połowę to, to było bez sensu. I tak, i tak jest napisana sztuka właśnie Asi, że wymaga dopowiedzenia tej drugiej części. Wymaga. Ona jakby pokazuje połowę tego listu, a oczekuje od nas dopełnienia naszym światem i dopiero wtedy wydarza się sztuka. I tak, tak pisał Arystoteles. I według mnie ten tekst Asi jest znakomity w tym sensie, że wymaga od nas samych twórczości, od czytelników czy odbiorców. I dopiero wtedy wydarza się sztuka. I mam nadzieję, że wszyscy to przeżyjemy tutaj po tym przedstawieniu. Mogę mówić jeszcze, co znaczy metafora, alegoria i dalej, ale chyba wystarczy na razie.
Dziękuję bardzo. Doktor filozofii Marek Żmiejewski, bardzo dziękuję. Niniejszym zmusił Państwa do współudziału wnikliwego w tym, w tej jednoaktówce, w tym spektaklu, na który zapraszam.